Witam. Zobaczcie. Kosimy u siebie. Słoneczko świeci, a wokoło deszcz pada. Akurat kolega dzwonił, mówi, co robisz? Ja mówię, koszę. On mówi, nie żartuj, ale u nas ściana deszczu przyszła. O, tu zwierzynka troszkę przygniotła. Skosiliśmy pierwsze pole żyta. Trzy tony dwieście sypnęło. Ta hybryda, na którą niektórzy tam mówili, że szału nie będzie. No i nie ma szału. Trzy dwieście przy nakładzie pięćset złotych. Chodzi o koszt zakupu ziarna i koszt nawozu. To może być. Ja cię dwójkę włączę, to będzie szybciej. O. Na zawrotach lepiej. No i te żytko nie położyło, wagę ciągnie. Pośladu nie ma, bo jest stojące i jest waga. I zobaczcie, żyto posiane dwudziesty dziewiąty czy trzydziesty wrzesień po gryce. Gryka robotę zrobiła. Jeszcze trafia się gdzieniegdzie. Trafi się gryka, ale tam na młynie se wyczyszczą. Kuźwa mać.